Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o rynku kur na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Także zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś jest ciekawy, co może nas czekać w przyszłym roku na rynku kur, jak będą się kształtowały ceny i tak dalej, to zapraszam do oglądania. Moi drodzy, punkt pierwszy na dzisiaj to stety albo niestety, zależy dla kogo, ale przywóz kur z Ukrainy cały czas trwa. Cały czas tych kur przyjeżdża do nas dość sporo, także musimy przygotować się na to, że do końca na targach, bazarach, giełdach nie będziecie wiedzieli, skąd wy te kury do końca kupujecie, ponieważ handlarze kupują z różnych miejsc. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt jest taki ważny moim zdaniem, że ceny nie powinny jakoś wywindować w górę właśnie ze względu na to, że zalewa nas ten drób właśnie ze wschodu, gdzie no siłą rzeczy tamte koszty pracy, produkcji, w ogóle wylęgu pisklaka, później odchów tej kury jest sporo tańszy niż u nas, no i oni mogą sobie na tą cenę pozwolić i dlatego ta cena mniej więcej się y, podobnie zrównuje. Czy ta kura jest gorsza? No nie jest gorsza, natomiast no mimo wszystko ta kura jest troszeczkę inaczej karmiona, bo tam jest mniej norm niż u nas. Ukraina nie jest w Unii Europejskiej, oni mają trochę inne restrykcje niż my. Jeżeli chodzi o ceny kur, to w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że najdrożej jest w województwie mazowieckim i wielkopolskim i chyba nikogo nie zaskoczyłem. Zaraz Wam powiem, jak to się kształtuje co do tygodnia kury, do wieku kury. Natomiast jeszcze to, co może Was zainteresować, to to, że najlepiej sprzedają się jajka wielkości L, wielkości M z jasną skorupką. Cały czas to dominuje, słuchajcie, chociaż też siłą rzeczy dla zwolenników dobrostanu dla zwierząt. Niestety, ale jajka klatkowe też sprzedają się bardzo dobrze właśnie ze względu na cenę. Ludzie nie chcą przepłacać, dużo ludzi ma jeszcze taki pogląd w głowie, że w sumie jajko to jajko, nie ma znaczenia dokładnie skąd i jakie. Także no to, co jest istotne, to na pewno, słuchajcie, to, że ceny moim zdaniem na styczeń kur nie powinny wzrosnąć, też ze względu na to, że słuchajcie, nie ma takiego popytu na te kury, nie ma się co oszukiwać, ale na ten moment popyt na kury po prostu jest słaby. Dlaczego tak jest? No przede wszystkim, słuchajcie, dlatego, że w tym momencie po prostu my już do świąt o kurach nie myślimy, raczej skupiamy się na świętach. Po świętach zaraz jest Sylwester, no i potem styczeń to też jest taki między styczniem a lutym, jeszcze mamy Trzech Króli. No w ogóle e, ludzie o tym nie myślą, a druga kwestia jest taka, że po prostu jest zimno i ludzie Nie chcą, nie chce im się za bardzo teraz skupiać na kurach, nie mają gdzie tych kur trzymać, jest zimno, nikt o tym nie myśli. Myślę, że to ruszy na wiosnę, kwiecień, może koniec marca, jak będzie cieplej. Zobaczymy, natomiast nie wydaje żeby mi się, żeby w styczniu te kury jakkolwiek cena tych kur wzrosła. Jak to się kształtuje obecnie? Podam Wam taką średnią, ponieważ nawet jakbyście poszli na przykładowo jakikolwiek bazar, targ, giełdę w okolicy, to zauważycie, że nawet w, jednej, w, jednej, w jednym miejscu ta cena, słuchajcie, może być bardzo e, różna i tu może kura Rosa kosztować czterdzieści osiem złotych w osiemnastym tygodniu, a tu pięćdziesiąt, a tu czterdzieści siedem. Wiadomo, że czasami oni oszukują i nie do końca w tym samym tygodniu jest ta kura, co mówią, ale różnie z tym bywa, także warto jest to wcześniej mimo wszystko zweryfikować i wiedzieć, jakie są ceny, żeby nikt Was nie oszukał. Na pewno zapłacenie za jakąkolwiek kurę sześćdziesiąt złotych mija się z celem i trzydzieści złotych, jeżeli jest to kura, no, bardzo, bardzo młoda, to może tak, natomiast no nie ma takich cen, słuchajcie. Jeżeli ktoś Wam tak sprzedaje, to albo znajomy po znajomości, albo faktycznie no ktoś Was chce oszukać, bo takich cen kur nie ma. Ale w drugą stronę sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych też za kurę nie zapłacicie, a możecie być zdziwieni, ale już do mnie widzowie pisali, że tyle kury niektóre kosztowały i byli ludzie nawet, którzy za tyle kury kupili, bo po prostu się nie znali, nie? I tak kury kupowali, także no niestety, słuchajcie, ale takie sytuacje się zdarzają i trzeba bardzo brać na to poprawkę, trzeba na to zwracać uwagę. To, co ja polecam zrobić, co jest moim zdaniem istotne, to też przede wszystkim e, sprawdzać, jeżeli ktoś teraz jeszcze nawet planuje te kury kupić, bo kusi go cena, bo nie ukrywajmy, tego popytu jakiegoś nie ma, więc kusi ta cena. Ludzie po prostu, słuchajcie, przede wszystkim muszą zwracać uwagę na to, jak ta kura się zachowuje w momencie zakupu, czy ona ma wszystkie pióra, czy ona ma mały grzebień i tak dalej. To jest bardzo istotne, ponieważ bez tego jest duża szansa, że ktoś was oszuka. I teraz tak, cenę, jeżeli chodzi jeszcze o cenę, to cenę można negocjować. To nie jest tak, że kura kosztuje czterdzieści osiem na bazarze, ktoś wystawił i na pewno po tyle sprzeda, bo na przykład jak kupicie więcej, to może być taniej. Natomiast co jest istotne? Istotne, moi drodzy, jest to, że w przypadku kur, jeżeli jest to kura w wieku, mówimy tutaj tylko i wyłącznie o kurach ogólnoużytkowych, o kurach typowych nioskach, które wykupujecie do hodowli. Ja nie mówię o kurach jakichś egzotycznych, ozdobnych, czy nawet stricte towarowych, tylko ja mówię o kurach ogólnoużytkowych, które najczęściej, najczęściej macie albo będziecie najczęściej kupować yy, i o nich jest największe zainteresowanie nimi, bo one się dobrze niosą i mają dobrą odporność na yy, warunki. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o te kury, To mniej więcej ceny się kształtują tak, że między dwunastym a piętnastym tygodniem płacimy trzydzieści sześć osiem złotych. Później tak mniej więcej do dwudziestego tygodnia płacimy czterdzieści pięć czterdzieści osiem złotych, nawet możemy zapłacić, a potem dwudziesty pierwszy, drugi tydzień to jest właśnie około tam wychodzi tych pięćdziesięciu złotych. Mniej więcej tak to się kształtuje, ale to mówię, to są takie ceny plus minus, bo ja uważam, że płacenie za kurę w tym momencie pięćdziesiąt złotych to też jest troszeczkę lekka przesada, no chyba że naprawdę macie potwierdzone, że ta kura za tydzień, dwa powinna się nieść, to wtedy tak. Pamiętajcie, że to też nie jest tak, że ta kura od razu się będzie niosła u was, tylko ona się musi przyzwyczaić do warunków, więc minie tydzień, dwa i dopiero ona zacznie się nieść. E, także to nie jest tak, że od razu u kogoś się ta kura niesie i ktoś wam sprzedaje kurę z jajkiem. Tak to nie działa. A też uważajcie i nie kupujcie stricte kury z jajkiem, bo po prostu najczęściej to może być kura już wyniesiona, kura roczna, półro-, półtora roczna, która już jest kurą praktycznie notabene starą. No i takich kur nie chcemy kupować, ja wam takich kur nie polecam, dlatego na to uważajcie, kupujcie kury młode, które jeszcze się nie niosły. Co jeszcze warto brać pod uwagę? Przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli ktoś planuje taki zakup, warto jest zweryfikować nawet sprzedawcę, porozmawiać z kimś, zapytać się, jak to wygląda. Wiadomo, że czasami nie wiemy, nie mamy żadnej wiedzy, to nawet podejść, zapytać się, czy pan ma jakąś wizytówkę, czy jeżeli pan ma swoje kury, ma pan jakieś zdjęcie, cokolwiek, nie? Bo wtedy wy jesteście autentyczni, jako klienci możecie o to zapytać. Ten człowiek jest dla was na tyle wtedy autentyczny, że możecie tą kurę kupić i nawet uważam, że wtedy można, słuchajcie, spokojnie zapłacić, bo szansa na to jest mała, że was ktoś oszuka. Jeżeli wy nic nie wiecie i kupujecie w ciemno, no to są różne później zagwozdki i problemy. Także na pewno na to uważajcie, no i jakbyście jeszcze coś potrzebowali wiedzieć, to śmiało w komentarzach piszcie, postaram się pomóc, jeszcze jakieś tam wiedzy wam oczywiście dostarczyć, to co będzie was interesowało. Na dzisiaj tyle, zostawcie łapeczkę w górze i subskrypcję, żeby pomóc innym osobom dotrzeć do tego odcinka i trzymajcie się do kolejnego, na razie, cześć.